Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu G K S-u Katowice ze Stalą Mielec. Witam trenerów obu drużyn, trenera Macieja Serafińskiego oraz trenera Jerzego Brzęczka. Przypomnę, że mecz wygrał G K S Katowice jeden do zera, a o komentarz pomeczowy poproszę najpierw trenera drużyny gości. Bardzo proszę, trenerze.
Przede wszystkim gratuluję drużynie z Katowic, trenerowi tutaj. G K S bardzo mocny zespół. Co tu dużo mówić, każdy ma dość porażek. Stali Mielec, my też tego mamy dość. Myślałem, że to będzie mecz taki, w którym się przełamiemy. Do G K S-u należała pierwsza połowa. Uważam, że my w drugiej nie byliśmy słabsi. I w przeciągu meczu można było się nawet pokusić tutaj, żeby stąd wywieźć punkt. Ciężko pracowaliśmy cały tydzień. Dużo nad taktyką. Musimy poprawić wiele elementów, skrócenie pola gry, reakcje po, po stracie piłki i wie-, wiele jeszcze dużo rzeczy, które, które są do poprawy, jeśli chodzi o grę całego zespołu. Mieliśmy mało czasu. Uważam, że zespół jest przygotowany dobrze motorycznie, ale może też brakuje wykończenia. Mieliśmy swoje sytuacje. W pierwszej połowie Szymon Sobczak miał, uderzył w słupek, w drugiej połowie Krzysiu Kiercz miał stuprocentową sytuację. No nie, nie ma co rozpaczać, nie ma co gdybać, co by było gdyby. Ja dziękuję za wsparcie bliskich, dziękuję za wsparcie kibiców w imieniu swoim, w imieniu zespołu. Jeszcze raz przepraszam, żeśmy ich zawiedli i piłka toczy się dalej. Mam nadzieję, że mecz następny, nie wiem, czy będzie prowadzony przeze mnie, czy, czy już przez nowego trenera, będzie zwycięstwem Stali, to będą trzy punkty na przełamanie, bo, bo ja w przeciągu meczu jestem dumny z mojej drużyny mimo wszystko. Mimo że ten mecz przegraliśmy, uważam, że zespół włożył serce w to, charakter i, i założenia, które były powiedziane przed meczem, one były w większości spełnione. Brakło małych detali, które może decydowało o tym, że ten mecz został przegrany, ale ja mimo wszystko chwalę mój zespół i, i są dobre chłopaki, którzy naprawdę nie zasługujemy na to, żeby być na ostatnim miejscu i, i myślę, że w przeciągu czasu ze mną czy z nowym trenerem ten zespół to udowodni i pokaże. Stal na pewno nie spadnie. Dziękuję bardzo.
Witam bardzo serdecznie. Najpierw panie trenerze, dziękuję za, za gratulacje. Z drugiej strony więcej optymizmu, gratuluję, bo na pewno, na pewno dzisiaj Stal prezentowała się bardzo dobrze i myślę, że również, że również władze Stali Mielec powinni dać panu szansę, bo, bo dzisiaj ta drużyna, w szczególności w drugiej połówce, bardzo dobrze się prezentowała. Ja chciałem pogratulować chłopakom, bo to był dla nas trudny, trudny mecz, jak pokazała w szczególności druga połówka. Myślę, że również takie mecze, takie zwycięstwa są najważniejsze w sezonie i Na pewno zdajemy sobie sprawę, jakie popełniliśmy błędy. Zdajemy sobie również sprawę, że dzisiaj akurat nie wszyscy zawodnicy byli do dyspozycji, ale myślę, że bardzo ważne zwycięstwo. Pomimo tego, że, że, że oczywiście w drugiej połówce Stal zagrała zdecydowanie lepiej i, i mieliśmy dosyć dużo problemów, ale jeszcze raz gratuluję chłopakom. Dziękuję.
Dziękuję trenerze, zachęcam do zadawania pytań.
Ja mam pytanie do trenera Brzęczka. Trenerze, chciałem zapytać o zmiany w składzie. Prażmowski dzisiaj nie zagrał ze względu na kartkę, czy za tą ostatnią akcję z Miedzi, kiedy tam się pan mocno wzburzył? Jeszcze mam pytanie o zmianę w bramce, czy Nowak ma kontuzję, a jeżeli tak, to czy jest ona poważna na tyle, że nie zagra z Tychami? Czy nie będzie brany pod uwagę?
Najpierw jeżeli chodzi o Sebastiana, Sebastian jest kontuzjowany, tak więc jaka będzie jego sytuacja, dopiero okaże się w następnych dwóch, trzech dniach. Jeżeli chodzi o Oliwiera, dzisiaj zdecydowaliśmy na to, żeby, żeby wystąpił w pierwszym składzie Garbacik. Myślę, że zagrał dobre spotkanie. Tak jak powiedziałem, mamy dosyć szeroką kadrę i każdy musi otrzymać, otrzymać szansę. Oli jest takim zawodnikiem, który dużo nam daje, ale wielokrotnie również rozmawialiśmy na temat jego takich indywidualnych błędów, które mu się przy, zdarzają, ale na pewno jeszcze w wielu spotkaniach będzie dla nas bardzo pomocny i bardzo ważny.
Jeszcze mam pytanie, bo z Puławami miał pan trochę pretensje o tą końcówkę, a dzisiaj pan jest zadowolony, jak zostało rozegrane w końcówce?
Tak jak już powiedziałem, na pewno Stal Mielec w drugiej połówce zagrała dobre spotkanie. My mieliśmy dosyć dużo problemów w utrzymaniu się przy piłce, zbyt szybko tą piłkę traciliśmy. Myślę, że na pewno gdybyśmy w pierwszej połówce wykorzystali jedną sytuację na podwyższenie tego wyniku, wtedy, wtedy ta gra byłaby spokojniejsza. Tak to przeciwnik nie miał nic do stracenia, daje sobie sprawę, że, że jest na dzień dzisiejszy w trudnej sytuacji i zagrał otwartą piłkę. Widać, że, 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 że trener dał im więcej swobody, więcej takich, takiej radości i, i na pewno w tej drugiej połówce bardzo dobrze się prezentowali. My popełnialiśmy swoje błędy. Po pierwsze, zbyt szybko traciliśmy piłkę, byliśmy za daleko, ale tak jak powiedziałem, to są takie spotkania, które są bardzo ważne i, i bardzo ważne zwycięstwa w perspektywie następnych tygodni.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to chciałbym dodać, że mecz obserwowało trzy tysiące dwieście kibiców. Dziękuję i do zobaczenia.